Siemanko, z tej strony Fedek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będziemy w Robloxie i dzisiaj ze mną jest...
Anastazja, hejcia!
Powiedz jeszcze raz.
Hejcia!
Jak nie słychać to sorry, jak słychać to dobrze, a tak. No będziemy grali w Pro Obby, będzie mi tutaj pomagała. Trochę ja, trochę Anastazja.
Robię sobie, dawaj.
<laughs> Czekaj chwilę. Chwilę, poczekaj chwilę. Widać mnie? Chyba mnie widać. A! A!
Jesteś goły.
Hopla! Nie? Dobra, Anastazja, mi przejdź to proszę.
Ej, dobra, no ja na razie zobaczę. Kaworna, kurka Ja to spróbuję.
Dlatego, że ja nie umiem tego przejść.
Ej, trochę mi ciężko w takim ciele.
Strzałkami?
No, o nie, to jest trudne.
No, ludzie, to jest pro obby, więc będzie dużo pisków i krzyków i dziwnych min.
Więc ogólnie <laughs> się nie dziwcie. A może tak trzeba? O kurka wodna, kurka.
No, kurde. Czekaj, jest.
Może już mam pomysł. Nie, ja już mam pomysł.
Ej, czekaj, czekaj, ja wiem już. Ja już wiem.
Ja też wiem.
Trzeba blisko podejść.
No właśnie.
Tak, tak jest.
No właśnie też tak chciałam. O, no właśnie.
No.
O kurde, uważaj, Federico. O, no było dobrze, no ale kurka wodna, no.
Czekaj. Co?
Dobry jest.
My jesteśmy prosami. Ale nie w takie obby.
No właśnie.
Bo my w pierwszy raz w to gramy. Nie, dobra. Wiecie co? Nagramy z innej gry. Co wy na to?
No właśnie. Bo trochę skomplikowane to jest.
Okej.
<laughs>
Widzowie, możecie mnie dodawać. Zostawię wam chwilę mój nick, żebyście zrobili zdjęcie.
No właśnie.
Jeszcze chwilę zostawię.
A później mój pokażesz, dobra?
Co?
Mój później pokażesz.
Mhm. Okej. Może z Brookhaven?
Dobra.
Wpadajcie na filmy z Brookhaven, bo z Nastką i z Mają są filmy.
No właśnie. No właśnie.
Na wiosnę ktoś dzwoni. Sorry, przepraszam was, dlatego że na telefonie coś mam. Nie, nie odbieraj, dlatego że nagrywam teraz. Okej. Nie odbieraj, i tak nie znasz kodu, tylko mi nie zablokuj telefonu, okej?
Bo nie znasz kodu. Dobra, lecimy.
No wiem, ale coś tam przeczytałam.
Dziwnie się ubrałaś.
No dlatego, bo się nazywał Pan Kupa, dlatego...
Jaki pan Kupa? Nazywam się pan Burak, a nie pan Kupa.
No Pan Burek, no.
No.
Dlatego, bo po prostu coś się...
Tak chcieliśmy się rozśmieszyć.
No dlatego, ale... Teraz już się...
A jak chcecie zobaczyć, jak wygląda Anastazja, to lepiej nie chcecie. Okej.
Ja już się nie ubrałam, ja już się normalnie ubrałam. A nie inaczej teraz wyglądam.
No.
Mam czarne włosy tam, teraz wylkałem.
No. Dobra, idziemy się na rentgen. <laughs> Nie wiem, jak X-ray znaczy się. Na X-ray.
No właśnie.
Powiedz coś widzom.
No mówię przez cały czas.
Aha, żeby cię lepiej słychać, ci przybliżam mikrofon.
No okej, ej.
No. Oj!
O!
Jaki ja obity. Dobra, teraz trzeba się położyć i zaczekać na lekarza. Ktoś tu jest? Ktoś tu jest? Czy ktoś tu jest?
No ja to nie widzę.
Sorry, musiałam odpiąć kabelek.
No. Jest takie...
Oj, sorry, jakieś powiadomienie.
Coś przyszło.
Jak będą do mnie dzwonić, to sorry, ale oni nic nie wiedzą, że my nagrywamy. Co patrzysz?
Nic. No, nieważne.
Widziałaś, co pisze? A, sorry, sorry. Właśnie zobaczyła Anastazja coś tam i się zainteresowała.
Tak bardzo, bardzo się zainteresowałam.
No bardzo. Hejka!
No właśnie.
Dobra. Bem, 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 bem. Ej, ej! Pamiętasz to? Ej, czekaj. Pamiętasz tamto?
No.
Pokażemy wam, ci co nie wiedzieliście, to pokażemy wam takie tajemne miejsce. No nie wiem, czy to jest już tajemne, dlatego że
No właśnie. To już my dawno wiedzieliśmy, ale pokażemy.
no, ale nie chcieliśmy pokazywać.
Tak, weź odsuń trochę kamerę.
Co?
Odsuń trochę kamerę, o właśnie. Weź na ten słupek żółty.
No.
No właśnie.
Okej, patrzcie. Tam, tam, tam. To jest stary szpital chyba.
No.
Co nie?
No właśnie.
No.
Ale to jest coś strasznego.
Co strasznego?
Bo tam jest jakiś zabity człowiek w trumnie takiej jakby.
No. To tu chyba. Tak, tu. Nie, nie tu. Tak, tu.
A no, o Jezu, to jest straszne.
To nie jest straszne.
No, delikatnie straszne. <laughs>
Tam. Ja jestem chłopakiem, więc ja prawie niczego się nie boję.
No właśnie, dobra.
Jakieś zombie to jest.
Chodź, Anastazja, dam ci strzykawkę. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź.
Dobra, dawaj na. Ble, dobra. <laughs> Dobra, okej.
Dla żartów co zrobiliśmy? No i jest takie wyjście.
No.
Okej, dobra.
No to będziemy sobie chyba teraz stworzymy domek. Aha!
Tak, tworzymy domek. Ale najpierw pojadę se limuzynką.
Dawaj, limuzyna.
Limuzynka. Chcesz prowadzić trochę?
Dawaj, ja prowadzę. Du, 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 du.
Wiecie, ja klawiaturę mam, a Anastazja strzałki, więc to jest hardcore.
Ja się przyzwyczaiłam ogólnie.
O, strzałek?
No.
A ja klawiaturą prowadzę.
Ja ogólnie...
Znaczy chodzę.
Ej, ja zapomniałam, że ja mogę szybciej dać. Jak ja jestem... Zapomniałam.
Tym chyba.
Nie. Czekaj, nie, no ja już hardcore mam. Ja sobie... Dobra, o...
Hardcore.
Bierzemy sobie 70, dobra, enter.
Ja już zrobię tam. Ja zaraz wyjdę.
Teraz sobie wyjdziemy i stworzymy domek.
Zrobię domek. O, ale właśnie! Ty możesz prowadzić, a ja mogę chodzić. Co ty na to?
Dobra. Jakiś zarobek się...
Co to? Za robuxiki tak jest.
No dobra, dawaj to tam.
Dobra, jedziemy jeszcze do sklepu.
Tylko zamknij chatę.
No zamknę, czekaj chwilę.
Gdzie musisz to?
A co ja robię?
O Jezu, Federico, ja!
Dawno nie grałem w Brookhaven.
O kurde, musisz wyjść. O Jezu.
Dawno nie grałem w Brookhaven, a tak dokładnie to wczoraj.
No właśnie. <laughs> Dobra.
Dobra, wchodzimy do tego auta. No prowadź, prowadź.
Du, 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 du.
Jak sądzisz, podoba ci się Brookhaven?
Bardzo.
A mi się już trochę nudzi.
Co?
No.
Aha, okej. No to gdzie idziemy?
Bo to mi się już trochę nudzi, dlatego że prawie codziennie w to gram, nie?
No.
Jak chcecie odcineczek z Happy Runner z Anastazją, to jeszcze dzisiaj możemy nagrać.
No właśnie, ja nie wiem, gdzie ja jadę kompletnie. Może sobie pojedziemy.
O, pokaż, pokaż im to, pokaż, bo niektórzy...
Pokażemy ten dom. Czekaj, weź, Fedek. Ja wiem, jaki o co ci chodzi.
No.
Dobra, zaczekaj. Weź, Fedek, nie rób tak. Fedek, no, no, no. Weź, no właśnie tutaj o to mi chodziło.
Dobra.
Dawaj.
Dobra, jesteśmy.
Okej, jest.
Zaraz zakończymy filmik chyba.
No.
Dlatego, że już trwa, czekajcie. Trwa... O, 9 minut.
To już chyba kończymy.
Dobra, jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapy w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Zostawcie dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienie o nowych filmach. Dlatego, że jak będzie film z Anastazją, no to musicie być przygotowani na ten film z Anastazją i będziecie wiedzieć, jak klikniecie dzwoneczek. A jak zasubskrybujecie, to będziecie musieli wejść na mój kanał, żeby zobaczyć. A jak klikniecie dzwoneczek, to otrzymacie powiadomienie od razu na telefon, komputer, no.
Na komputer lub na tableta, nie wiem.
No tak, zależy co używacie. Napiszcie miły komentarz, a będzie nam bardzo miło i to już nam wystarcza.
No właśnie.
Nie będę więcej wymagań wprowadzał.
No właśnie.
No to my pa pa!
A my się żegnamy.